Czasem mam wrażenie, że rozmowy o tym, czym było polskie państwo podziemne, czym była Armia Krajowa, jakiej Polski chcieli, jakiej Polski chcieli, jakiej Polski chcieli, jakiej Polski chcieli, jakiej, jakiej, jakiej Polski chcieli.
Witam na kanale Łaciński Mars w dziale Mars Książki. Czasem mam wrażenie, że ludzie, którzy siedzą właśnie w internecie na tle regałów pełnych książek, cóż, tak naprawdę w życiu niezbyt wiele przeczytali. Im więcej książek za nimi, tym są mniej oczytani i głupsi. Mars nie siedzi na tle książek, Mars nic nie udaje, Mars przeczytał w życiu tysiące książek. I dzisiaj paragraf dwudziesty drugi Josepha Hallera to jedna z tych najbardziej zabawnych książek, które przeczytałem w życiu. Z pewnością mieści się wśród trzech najśmieszniejszych książek, jakie czytałem. To książka o lotnikach amerykańskich w czasie drugiej wojny światowej, którzy stacjonują na małej wyspie na Morzu Śródziemnym, na Pianosie. I to jest książka, co ciekawe, o takim lewicowym zabarwieniu, ale w takim pozytywnym sensie. Kiedyś lewica była inna i to jest taka jeszcze książka w mądrym, lewicowym stylu, czyli książka antywojenna, książka, która delikatnie miejscami wykpiwa narodowe takie sentymenty. Ale tak jak mówię, jest to przede wszystkim książka antywojenna i arcyzabawna. Tak więc każdy powinien ją przeczytać, bez względu na poglądy. Można zobaczyć, że lewica kiedyś potrafiła mieć mądre postulaty, a, a dzisiaj cóż, dzisiaj ogarnęło ją jakieś szaleństwo, ale paragraf dwudziesty drugi to książka naprawdę, naprawdę warta przeczytania. Jeżeli chcecie się pośmiać, to no, nic tylko zanurzyć się w świat paragrafu dwudziestego drugiego Josepha Hellera. Cóż więcej na temat tej książki? No, myślę, że po prostu puszczę wam fragment audiobooka. I tak jak mówię, nie ufajcie ludziom, którzy siedzą na tle regałów pełnych książek. To proteza, która ma potwierdzać ich wiedzę i mądrość. Myślę, że jeżeli ktoś tak robi, to cóż, właśnie tej wiedzy i mądrości mu brakuje. A teraz paragraf dwudziesty drugi i historia wodza White Halfota. To indiański wódz, który również tam przebywa na tej Pianosie, jeden z żołnierzy, i opowiada swoją historię, historię swojej rodziny. Posłuchajcie.
Jaki znów święty Antoni? O, Skąd ja mogę wiedzieć? Odpowiedział wódz White Halfoat, który właśnie w tym momencie wtoczył się do namiotu z butelką whisky pod pachą i wcisnął się wojowniczo pomiędzy nich. Doktor Danika bez słowa wstał i wyniósł się ze swoim krzesłem przed namiot, uginając się pod ciężarem podręcznego zestawu krzywd, z jakimi nigdy się nie rozstawał. Doktor nie wytrzymywał towarzystwa swego współlokatora. Wódz White Halfoat uważał, że doktor jest niespełna rozumu. Nie mam pojęcia, co jest temu facetowi, zauważył z wyrzutem. Według mnie jest głupi i tyle. Gdyby nie był głupi, chwyciłby za łopatę i zaczął kopać. Tutaj w namiocie, pod moim łóżkiem. Znalazłby ropę w mgnieniu oka. Co to, nie pamięta, jak ten szeregowy dokopał się do ropy w Stanach? Nie wie, co się przytrafiło temu chłopakowi? Jak się nazywa ten śmierdziel, ten zafajdany, zarozumiały Alfonsik z Colorado? Wintergreen? Tak, Wintergreen. On się boi, wyjaśnił Josarian. On? <laughs> Nie znasz Wintergreena. Wódz White Halfoat pokręcił głową z nieukrywanym podziwem. Ten zasrany szczeniak, ten przemądrzały skurwiel nie boi się nikogo. Mówię o doktorze. To całe jego nieszczęście. Czego on się boi? Ciebie, odpowiedział Josarian. Boi się, że umrzesz na zapalenie płuc. Chyba rację, powiedział wódz White Halfoat. Głęboki, niski śmiech zadudnił w jego potężnej piersi. Zrobię to przy pierwszej nadarzającej się okazji. Przekonasz się. Wódz White Halfoat był przystojnym, smagłym półkrwi Indianinem z plemienia Creek z Oklahomy. Miał masywną twarz o wystających kościach policzkowych, zmierzwione czarne włosy i z sobie tylko wiadomych tajemniczych powodów postanowił umrzeć na zapalenie płuc. Patrzył zawsze spode łba, dyszał zemstą i nienawidził cudzoziemców o nazwiskach takich jak Cathcart, Korn, Black, Havermeyer i pragnął, żeby wszyscy wrócili tam, skąd przybyli ich parszywi przodkowie. Nie uwierzyłbyś, mówił powoli, specjalnie podnosząc głos, żeby słyszał go doktor Danika. Ale to był zupełnie niezły kraj, zanim go zapaskudzili swoją cholerną pobożnością. Wódz White Halfoat postanowił wziąć odwet na bladych twarzach. Ledwo umiał czytać i pisać, to też przydzielono go do pomocy kapitanowi Blackowi z kontrwywiadu. Jak mogłem się nauczyć czytać i pisać? Pytał wódz White Halfoat z udanym gniewem, znowu podnosząc głos, żeby doktor Danika go słyszał. Gdziekolwiek rozbiliśmy namiot, natychmiast zaczynano wiercenia. Jak tylko zaczynano wiercić, znajdowano ropę, a jak tylko znaleziono ropę, kazano nam zwijać namiot i wynosić się gdzie indziej.
Byliśmy żywymi różdżkami. Cała nasza rodzina miała wrodzony pociąg do złóż roponośnych i wkrótce wszystkie towarzystwa naftowe świata delegowały swoich specjalistów do śledzenia nas. Nieustannie przenosiliśmy się z miejsca na miejsce. Możesz mi wierzyć, wychowanie dziecka w takich warunkach jest cholernie trudne. Nie wiem, czy mieszkałem kiedy dłużej niż tydzień w jednym miejscu. Pierwsze wspomnienie z dzieciństwa wiązało się z pewnym geologiem. Przyjście na świat każdego nowego White Halfoata wywoływało zwyżkę na giełdzie. Kontynuował swoją opowieść wódz. Wkrótce deptały nam po piętach całe ekipy wiertnicze z kompletnym sprzętem, żeby nie dać się wyprzedzić konkurentom. Niektóre towarzystwa łączyły się, dzięki czemu mogły przysyłać mniej osób, ale tłum wokół nas i tak rósł nieustannie. Nigdy nie mogliśmy wyspać się jak należy. Kiedy się zatrzymywaliśmy, stawali i oni. Kiedy ruszaliśmy, oni też się ruszali ze swoimi kuchniami polowymi, spychaczami, wieżami wiertniczymi, generatorami. Byliśmy koczującym ożywieniem gospodarczym i zaczęliśmy nawet otrzymywać zaproszenia od najlepszych hoteli ze względu na ruch w interesie związany z naszym przybyciem. Niektóre z tych zaproszeń były bardzo kuszące, ale nie mogliśmy z nich skorzystać, bo byliśmy Indianami. A wszystkie te eleganckie hotele, które nas zapraszały, nie przyjmowały Indian. Powiadam ci, Josarian, przesądy rasowe to rzecz straszna, naprawdę to potworne, kiedy przyzwoitego, lojalnego Indianina traktuje się jak jakiegoś czarnucha, żydłaka, makaroniarza czy portorykańca. Wódz White Halfoat pokiwał głową ze smutkiem. Wreszcie któregoś dnia stało się, był to początek końca. Zaczęli jeździć nie tylko za nami, ale i przed nami. Starali się odgadnąć, gdzie zrobimy następny postój i zaczynali wiercić jeszcze przed naszym przybyciem. Nie mieliśmy więc gdzie się zatrzymać. Ledwo zaczynaliśmy rozwijać koce, już nas wyrzucali. Mieli do nas zaufanie. Wyrzucali nas, nie czekając nawet, aż znajdą ropę. Tak nas zmordowali, że przestało nam już zależeć na życiu. Któregoś ranka stwierdziliśmy, Że jesteśmy całkowicie okrążeni przez nafciarzy wyczekujących, w którą stronę pójdziemy, żeby nas mogli stamtąd wyrzucić. Na wzgórzach, jak okiem sięgnąć dookoła, tkwili nafciarze, niczym Indianie szykujący się do ataku. To był już koniec. Nie mogliśmy zostać tam, gdzie byliśmy, bo już nas stamtąd wyrzucono i nie mieliśmy dokąd pójść. Dopiero wojsko mnie uratowało. Na szczęście akurat wybuchła wojna i komisja poborowa wyrwała mnie z okrążenia, przenosząc bezpiecznie do Lowry Field w Colorado. Z całej rodziny tylko ja uszedłem z życiem. Josarian wiedział, że to wszystko łgarstwo, ale nie przerywał, gdy wódz Halford przysięgał, że odtąd nigdy już nie miał wiadomości od rodziców. Zresztą nie przejmował się tym zbytnio, gdyż jedynym dowodem na to, że są jego rodzicami, były ich własne słowa. Ponieważ zaś okłamywali go w tylu innych sprawach, mogli kłamać i w tej. Znacznie lepiej wódz znał losy plemienia swoich kuzynów, którzy dla odwrócenia uwagi pociągnęli na północ i zawędrowali omyłkowo do Kanady. Gdy chcieli wrócić, amerykańskie władze imigracyjne zatrzymały ich na granicy pod zarzutem, że są czerwoni. Był to okropny dowcip, ale doktor Danika nie roześmiał się. Roześmiał się dopiero wtedy, kiedy Josarian przyszedł do niego po kolejnym locie bojowym, by prosić ponownie, zresztą bez żadnej nadziei na sukces, o zwolnienie od lotów. Doktor zachichotał i natychmiast wrócił do rozpamiętywania swoich własnych kłopotów. Należał do nich między innymi wódz White Halfoat, który tego dnia od rana wyzywał go na indiańskie zapasy, a także Josarian, który postanowił natychmiast zwariować. Tracisz na próżno czas. Poczuł się w obowiązku poinformować go doktor Danika. Jak to? Czyżbyś nie mógł zwolnić od lotów wariata? Ależ oczywiście. Nawet muszę. Jest przepis, który mówi, że muszę zwolnić od lotów każdego, kto zwariował. Więc dlaczego mnie nie zwalniasz? Jestem wariatem. Spytaj Clevengera. Clevengera. A gdzie jest ten Clevenger? Jak mi znajdziesz Clevengera, to go spytam. No to spytaj, kogo chcesz. Wszyscy ci powiedzą, że jestem wariatem. Oni sami są wariaci. To dlaczego nie zwalniasz ich od lotów? A dlaczego mnie o to nie proszą? Bo to wariaci! E, oczywiście, że to wariaci, zgodził się doktor Danika. Przecież sam ci to przed chwilą mówiłem. A nie chcesz chyba, żeby wariaci decydowali o tym, czy jesteś wariatem, czy nie.
Josarian spojrzał na niego bacznie i spróbował z innej beczki. Czy Orr jest wariatem? Jasne, że tak, powiedział doktor Danika. Czy możesz go zwolnić od lotów? Jasne, że mogę, ale najpierw on sam musi się do mnie zwrócić. Tego wymagają przepisy. Więc dlaczego on się do ciebie nie zwraca? Bo to wariat, wyjaśnił doktor Danika. Musi być wariatem, żeby nadal brać udział w lotach bojowych, kiedy tyle razy ledwo uszedł z życiem. Jasne, że mogę go zwolnić, tylko najpierw musi się do mnie zwrócić. I to wystarczy, żeby go zwolnić? Wystarczy. Niech się do mnie zwróci. I wtedy będziesz mógł go zwolnić? Upewnił się Josarian. Nie, wtedy nie będę mógł go zwolnić. Chcesz powiedzieć, że jest jakiś kruczek? Jasne, że jest kruczek, odpowiedział doktor Danika. Paragraf dwudziesty drugi. Człowiek, który chce się zwolnić z działań bojowych, nie jest prawdziwym wariatem. Był więc tylko jeden kruczek, paragraf dwudziesty drugi,